Siemanko, witajcie, z tej strony ja, Sylwa jeden dwa trzy. Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie grali w Bed Warsy na solówkach. Oczywiście, znowu solówki. No może nie znowu, bo pierwszy raz nagrywam na ty, więc prosiłbym cię o zostawienie subika i łapeczki w górę, jeśli możesz, a jeśli nie możesz, no to źle, bardzo źle. Więc my sobie czekamy. Kurde, żeby trochę wbili, nie? Wbijać typy. Oh no. Kurde. V jeden. No, to teraz sobie popykamy w bedwarsiki. Wy też tak mieliście, że wam się zdarzał najtrudniejszy gracz na arenie koło siebie? Dzisiaj tak nie mam. Dzisiaj zawsze mi się trafiali same ezy. Nie wiem dlaczego. No bez urazy, no. Może tacy średni gracze, nie? Tak może trochę gorsi ode mnie. Może nie od razu tacy ez, nie. Wojtek, nie wyzywaj. Tak się zastanawiam, jaki specjał robi na dziesięć subów. Bo wiecie, niedługo to wbijam. Przecież dziesięć subów to wbija każdy, nawet w minutę. Oprócz Wojtasa, który nie umie wbić jednego subka. Więc zostawcie subka z dzwoneczkiem, żeby powie-, otrzymywać powiadomienia o wszystkich filmikach, które będę robił. Oczywiście zwariowanych, nie? Typie. To jest najbardziej zwariowany kanał w Polsce. Jeśli go nie subujesz, no to źle robisz. O kurde. Chciałem mu to rozwalić. No coś nie wyszło. A, źle jest. Źle, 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 źle. Autokliker muszę sobie zainstalować. Cicho, się wyda.
Ale widać, że jest dobrym graczem. Chyba ma nowe konto, albo po prostu ma aurę. Jedno, nie? O kurde, ale mnie zjechał. I nie byle tacy gracze mnie zjeżdżają. Czekaj, walczę ze swoim I Q. I co ty, typie, myślisz? Że coś mi zrobisz? O M G, ty mi nic nie zrobisz. Typie. Jak ty mi możesz tylko podskoczyć i tyle. Będzie dużo zrobione. I on ma endstone, kurde. Kurde, jak mu się tam tepnę i wbiję. Typie, pozamiatane. Patrz, ma tu schodki ma. No, wiedziałem, że nie ma schodków. O kurde. Kurde. Ale ma, kurde, wyskilowane jest normalnie. Ej no, jak? Ona ma setny poziom. Ej no kurde. E! Dziewięć zabić. Ona musi być top jeden, nie? Więc to by było na tyle z tego odcinka. Jeśli chcecie kolejny odcinek z Bedwarsów, zostawcie łapkę w górę, supika z dzwoneczkiem, a ja nie przedłużam i pa pa! O, i jeszcze skina X Mateusza będziecie mieli o tutaj. Zapamiętajcie sobie te numerki, ja trochę przesunę kamerkę, żeby było o widać.
Zapamiętajcie sobie. I cóż, bez zbędnego przedłużania widzimy się w następnym odcinku, więc zostaw subika z dzwoneczkiem, bo to jest bardzo ważne, żeby otrzymywać powiadomienia o moich nowych filmach i też, żebyś miał łapkę w górę, bo wtedy znajdziesz sto złotych jutro. Pamiętaj. Pa!